Okej, może powinien się sugerować muzyką. Nie wiem, jeśli muzyka jest straszniejsza, powinienem tam iść. Albo po prostu mam się sugerować kolesiami, którzy wykrzykują swoje rozkazy diabelnie głośno. Haha. Do trzech razy sztuka. Okej, trzeci już był świadomy mojej obecności. Tylko trójka? Okej. Czemu nie? Nie narzekam. Uuu. Skołtunili się. Word! <laughs> Lubię ten spowolniony głos. Czy zniekształcony spowolniony głos. Okej, ktoś wyjdzie? Czy... Czy to możliwe? A, już. Myślałem, że jestem fajny. Myślałem, że zabijemy ich wszystkich jednym granatem. Co by było całkiem, całkiem dobre. Czyli tak, otworzyły się te drzwi, do których cały czas mieli dostęp żołnierze repliki. Hm.
Copy. Proceed to rendezvous.
No i cóż, to wygląda jak serwerownia. Jest dużo serwerów, które buczą. I teraz... Aha! To jest trochę dziwne, bo ten przycisk się nie świeci w żaden sposób. To...
It'll take a minute for the system to come back online.
No. Aha, ciekawe, co się wtedy stanie, prawda? Na pewno nikt mnie nie zaatakuje. Oh, wait. Dzień dobry. No, to jest po prostu chamskie. Ach, uwielbiam granaty w tej grze. Nie wiem, w niewielu grach udaje mi się tak dobrze z nich korzystać, zatem pewnie dlatego. Okej, czyli już, nie wiem, umknęło mi trochę... Umknął, umknął mi ten status resetu. Tak? Zresetowało się? Buczą inaczej? Nie wiem, wydają dziwniejszy dźwięk niż zazwyczaj? Um, Okej. Naprawdę, mógłby ten przycisk jakoś migać. To znaczy wiem, odcina się od reszty otoczenia i tak dalej, jednak... Eh, taki mały smaczek. Czy raczej nie smaczek. W tym kontekście.
Network. I can monitor the camera feed, but I don't have any direct access to the system.
A, znowu kraty, goddammit. A, i to był... To chyba będą te windy, z których będą wyskakiwać żołnierze? Chyba, nie. Chyba nie, chyba tak. Na pewno będzie więcej trupów. Tego zawsze możemy się spodziewać w tej grze. Uuu, hello. Czyli jak dotąd największymi siłami tej dziewuchy są... Nie wiem, jak, jak to było? Upłynnianie, czy... Jak to dobrze przetłumaczyć na polskie? To liquidation? Jakoś tak było. Po prostu robienie z ludzi e, krwawych szkieletów oraz zabawa światłem.
You're heading toward the last known location of that Delta team.
Nie wiem, co straszniejsze.
Secure the site and wait for Jin.
Tu będzie jeszcze jeden booster, zdaje się. Tu będzie kilka paskudnych walk.
You've seen her, haven't you?
Mhm.
She is the original.
I just picked up Fettel's transmitter somewhere ahead of you. Be careful.
I was made from her, and I was born from her.
Okej, czemu?
We are separate, but we are one.
To bardzo słodkie, Fettel. Gdzie był ten diabeł booster? Hmm. Naprawdę nie chcę go przegapić, bo właśnie ta lokacja jest trochę za dużo cienia i... Nie wiem. Ten booster chyba... No, świeci cały czas jednak. Chyba przegapiłem. Uuu. Nie. Myślałem, że Fettel zrobi mi kuku w ciemności, ale nie. W ogóle jeśli potrafi teleportować się, co zresztą widzimy, że potrafi, nie sądzę, że moja broń oraz spowolnienie czasu, jakkolwiek ona nie jest użyteczna, jednak chyba będzie niewystarczające. O, kolejna kolumna. No. Tak, pamiętam. Dobra, przerwę tutaj na chwilę nastroję holunowania, jednak to jest bardzo dziwne, że można chodzić przez ogień. Za pierwszym razem myślałem, że nie można i próbowałem to jakoś, wiecie, naokoło łazić, ale... Nope.
She is a prisoner, floating in darkness, like the unborn in the womb. Soon I will find her, and I will set her free.
Shit, I lost him again. Fuck!
No cóż, ale przynajmniej dowiedzieliśmy się o jego planie. Mój, mój szef jest naprawdę nerwusem. Trochę boję się go wkurzać. A, dobra, dokąd wiodła ta droga schodami? Hmm. Tak, przy okazji zauważyłem, że moja broń ma bardzo, bardzo małą amunicję. Oh yeah. Czyli jednak wiedziałem, mówiłem, że łatwo przegapić, bo świeci jednak stąd tego nie widać. Dobra, czyli po prostu postaram się użyć te ostatnie, nie wiem, kule, kulo, gwoździe na jakimś żołnierzu i podniosę pewnie karabinek. Ew.
My God.
What do you think, Jin?
There was a lot of anger in this room.
That's great. Got anything useful to add?
I don't see any bullet holes. There's no brass lying around either. These guys didn't fire a shot.
Then what killed them?
I don't know.
Well, figure it out. All right, buddy, get moving.
Boże, jak jest nerwowy.
Metal's gotta be close.
I'm not even sure where to start.
Ja nie wiem, od sprzątnięcia tego?
Almost complete liquefaction.
Liquefaction, okej, liquefaction. Dobra, Jane, ty tu się znasz na tym.
Maybe a chemical agent?
Chyba. Serio? Ktoś na nich to wylał i...
This is going to take some time.
No pewnie, samo sprzątanie, pomyślę. O, zrobiła mu zdjęcie, jakie to miłe. Zrobiła mu tylko w sweet focie na tle, nie wiem, trochę krwi oraz ścian. Jean, Jean, dla mnie, dla mnie. O, o, o właśnie. Jeszcze jedną. Mm. Nie? Okej, sześć. Chciałem trochę do albumu.
Watch your back.
O, dzięki, stary. Na pewno mi to pomoże. I to będzie koniec tego segmentu. Hop! Pamiętałem, chyba dwa segmenty tak się kończą właśnie. Skoki, nie wiem czemu. Okidoki. Lub czy... Przez moment myślałem, że miałem więcej amunicji. Fuck.
Hmm. Ten samolot, czy ten myśliwiec przypomina mi ten z y, Hawkena. Tam jest ta durna misja, której się lata takim niby specjalnym myśliwcem. Hmm. I tak, jak widzicie tutaj, ten, ten cały poziom, ten interwał oferuje aż do przesytu tych wszystkich apteczek, co jest, no cóż, użyteczne, bo później z kolei będzie moment, w którym nie będzie oferować ich wcale, bądź bardzo, bardzo mało.
Hostage is secure.
Aha, słyszę.
They're questioning him now. Roger. Keep him alive until the commander gets there. Understood.
Okej, brzmi, że... Brzmi jakby replika złapała kogoś i cóż. Czy ja mogę go zestrzelić? Okej, nie mogę. O mój Boże! Dobra, to było... To był... Czemu zmienił na broń? Chciałem pistolety, come on! Nie wiedziałem, że aż tyle tych durnych gwoździ poświęci na rozwalenie kratki. Tak, wiem, zrzydziłem, bo mogłem to zrobić atakiem wręcz, ale... Mój Boże, co to było? Ups. Report? Zabiłem cię. To jest report. Okej, to było... <laughs> To, to był jeden z moich gorszych pomysłów. Okej, nie muszę pozbywać się penetratora, bo mam do niego dwadzieścia pięć gwoździ. Nie jest źle. Życie jest piękne. Pełny magazynków do każdej mojej broni. Nie, nie wiem, nadal mam trochę mieszane uczucia odnośnie shotguna, ale... No. Co tam? Okej, czyli robimy kółko. Tam chyba widzę bus... Nie, to nie będzie booster tak szybko. Przynajmniej nie, nie tego samego typu. Yy, czy, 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 czy. Nie. Jeszcze nie chcę śpiewać karabinki. To nie, booster.
You have one new message.
Chciałem.
First message from
Harlan Wade. Mike, it's Harlan Wade. Chuck Habiger seems to think that people are blowing smoke up his ass on this Perseus situation. Now, I don't know which one of you shitheels over there is calling the shots, but you'd better stop dicking around fast, because the readings are getting worse by the minute. It's really a simple choice. You can either listen to the expert advice you're being given, or you can brace yourselves for the ass fuck of the century, because it's coming. You mark my words on that.
End of messages.
Okej, Harlan chyba mógłby być naprawdę dobrym kumplem <laughs> z moim szefem.
Oswak of the century. So Alpha, hello. Oh shit indeed, my friends. Co ja się kulisz, stary? Przez moment myślałem, że to Haluna z tą małą dziewczynką, jednak... No cóż, nic nie... nie zaskwierczało w tym komunikatorze zatem. Tak, połapałem się w porę. Hmm, dużo kolumn. Hmm. Nie jestem pewien.
You have one new message.
Ale wielki słowik.
First message from
Marshal Disler. Hi, it's Marshal Disler. Looks like you were right about the energy signature. It's identical to the original. Still trying to come up with an explanation, but I figured you'd at least want confirmation. I'll be in touch when I know more.
End of messages.
Okej. I tak, Harlan Wade oraz e, ta Alicja Wade, o której słyszeliśmy wiadomości wcześniej, czyli ta, która skarżyła się na ten, to, jak to się nazywa, e, prześladowanie, nie wiem, wtedy harassment na tle seksualnym ze strony tego grubasa. No, to jest e, ojciec oraz córka. Harlan Wade zresztą będzie bardzo istotną postacią dla fabuły e, nieco później. Okej, to jest brzydki cień. <laughs> Wynoszę się stąd. Aha, czas odbić hostage'a. Czas odbić hostage'a bez... Au! Come on. Dobra, chcesz się bawić? Chcesz się bawić granatami? To było dosyć głupie, gdybym, nie wiem, gdybym rzucił w pobliżu zakładnika, prawda? A cóż, nie należę do SWAT-u, mogę zabijać kogo mi się podoba. Co mi się podoba. Czy po prostu mogę zabijać każdego? Ujmijmy to tak. Mm, Okej. Come on. Nikt nie ma karabinka z was? Okej, dobra. Użyjmy tego badziewia. Nie ma. Tak dziwnie jakoś strzela i w ogóle. Śmierć. Ej, panie zakładniku. O, jesteś. Karabinek.
Get me out of here!
Ej, spokój, gorączki. Muszę tego. Clear the room i w ogóle procedury SWAT-u, okej?
Okej, czysto. Jednoosobowa drużyna Alfa melduje wykonanie zadania.
Finally!
Uuu.
Can you do something about these bombs?
Na pewno nie chcę ciebie dotykać.
Right, another civilian. Den Mother, we've located a hostage. Sounds like he's wired up with explosives. Roger. I'll send somebody to help out. Give him a comm link.
Tak, proszę bardzo, to jest mój drugi comlink z drugiego ucha.
Hello? You guys special forces or something?
Sure.
That's right. Just sit tight, Mister
Nie, jesteśmy lepsi od specjalnych sił, come on.
Bishop. Aldous Bishop.